Życzę wszystkim wesołych, zdrowych świąt, przede wszystkim spokojnych, z uwagi na to, co się dzieje za naszymi granicami, ale przede wszystkim miłych spotkań w gronie rodzinnym, miłych spotkań również z naszymi przyjacielami, Ukraińcami, żeby oni również poczuli naszą miłą atmosferę w naszych domach. Wszystkiego najlepszego.
Przede wszystkim zdrowia i spokoju.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim spokojnych tych świąt, żeby był spokój. No a te ceny jakie są, takie są, już tego nie zmienimy, nie? Ale może kiedyś będzie lepiej, trzeba być tego zdania.
No, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, zakończenia wojny na Ukrainie i żeby był pokój dla Ukrainy, dla Polski, Europy i świata.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego.
Chciałam wszystkim mieszkańcom powiatu koneckiego życzyć zdrowych, spokojnych świąt, spędzonych w miłej atmosferze z najbliższymi i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Spokoju przede wszystkim i zdrowia.
Proszę panią, przede wszystkim zdrówka dużo i to jeśli będzie zdrówko, będzie wszystko i szczęścia.
No, zdrowych, wesołych świąt przede wszystkim.
Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, bez wojny. I oby się zakończyła wojna na Ukrainie. Tego bym bardzo pragnęła. Dla siebie, dla całej rodziny, dla wszystkich. O pokój na świecie.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia i wszystkiego najlepszego.